Dzień dobry, witajcie. Tym razem kolejny odcinek poradnika Okiem Instruktora. W czasie podróży w Słowenii nagraliśmy razem z Martyną krótką instrukcję tego, jak zawracać motocyklem na trudnych podjazdach. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jedziecie motocyklem, gdzieś wykonujecie skręt na jakimś skrzyżowaniu, rozwidleniu, nagle okazuje się, że nie jest to ta droga, którą chcieliście jechać. Jest to jakiś w miarę trudny teren, droga jest ciasna, wspina się jeszcze pod górę. No i jak na takiej drodze zawrócić? Wiele osób ma z tym problem. Później niestety dochodzi do często przykrych sytuacji, kiedy motocykl się wywraca. Więc postanowiliśmy Wam pokazać, jak w łatwy, prosty i sprytny sposób można wykonać takie zawracanie motocyklem praktycznie w miejscu. Wjeżdżamy na drogę, która jest wąska, trudna, często bez przejazdu. Chcemy zawrócić. No i co wtedy robimy?
Skręcamy kierownicę na maksa, no i tutaj nie uda się to zrobić na raz.
No ale to o to tu chodziło. Szukaliśmy specjalnie miejsca trudnego.
Wjeżdżamy na maksa do krawędzi, a na szczęście nie ma przepaści, więc mogę podjechać trochę bliżej.
Ok. I teraz poczekaj, bo to, żeby wszyscy dobrze zrozumieli. Bardzo ważne jest, żeby motocykl stał po skosie do krawędzi, a nie prostopadle, bo jak staniemy prostopadle, to najczęściej zabraknie nam nogi, bo jest duży spadek i leżymy. I teraz można to oczywiście robić z uruchomionym silnikiem, ale bardziej bezpieczny wariant jest taki, że kill switchem wyłączamy silnik, motocykl mamy na pierwszym biegu, czyli motocykl nigdzie nam nie zjeżdża, bo dopóki nie wciśniemy sprzęgła, on nam nigdzie nie zjeżdża. No i teraz co? Wciskając sprzęgło pokażemy, jak motocykl wycofamy.
To jest o tyle fajne, że po prostu w każdej chwili mogę go sobie zatrzymać.
Dokładnie. Czyli jeżeli wyłączymy kill switchem na chwilę silnik i mamy pierwszy bieg i używamy sprzęgła, to kiedy wciśniemy sprzęgło, motocykl jedzie do tyłu, ale kiedy je puścimy, on natychmiast stoi. No to jedziemy.
Może zwróćmy uwagę, żebyśmy mieli słaby akumulator, to lepiej wyłączyć.
No, można też wyłączyć stacyjkę faktycznie. I teraz wycofujemy motocykl i zwróćcie uwagę na to, że motocykl jest oparty na prawej stronie, więc cały czas jest na tyle blisko, że spokojnie, bez problemu możemy dotykać ziemi, dosięgać ziemi.
I tak na maksa skręcamy kierownicę.
No i teraz co?
Zatrzymamy się droga.
Skończyła się droga, musimy jakoś przestawić motocykl, żeby on chciał jechać na dół. No to pokazujemy, czyli co? Kierownica w lewo i teraz kilka razy możemy tak ruszyć kierownicą, co powoduje, że motocykl i tak się już zsuwa z takiego wzniesienia. To szczególnie trochę do przodu daj, bo tam jakieś gałęzie trącasz z tablicą. Ok. I cały czas mamy motocykl na biegu. Kilka razy robiąc oponą w ten sposób, obracamy motocykl. Ten motocykl jest lekki, więc tak naprawdę tu nie jest wielki problem, ale to szczególnie działa przy dużych i ciężkich motocyklach, czyli jakimś takim GS-em dużym, gdyby tu zawracać, to to by było bardzo pomocne.
No myślę, że tu już
I teraz co? Kilka razy uruchamiamy silnik
akurat mamy kogoś, kto tutaj chce przyjechać.
i w zasadzie możemy zjeżdżać i zawrócone. To przepuścimy Państwa i zrobimy może tak jeszcze raz już sprawnie, na szybko, nagramy, jak to wygląda, żeby każdy mógł jeszcze raz zobaczyć.
Góry.
Jesteśmy w ogóle w Triglavskim Parku Narodowym w czasie wyprawy Moto Słowenia. No i postanowiliśmy pokazać taką cenną umiejętność, która się w tych okolicznościach tutaj przydaje, bo tu ciężko w sumie znaleźć płaski odcinek drogi, co? No to jedzie. Jaki pani ma ładny motocykl w ogóle, chciałem powiedzieć.
Zawrócone. Też mi się podoba.
Jaki piękny motocykl. To jedziemy dalej, jedziemy dalej. No cóż, było zawracanie ciasne, to widzieliście, jak zrobić i teraz już będziecie wiedzieli. A teraz jeszcze jedna miejscówka, taka po części związana z zawracaniem, bo wjeżdżamy krętą drogą wspinającą się bardzo, bardzo mocno do góry i zaraz dojedziemy do skrzyżowania i na tym skrzyżowaniu chcemy skręcić w prawo. I skręt tutaj jest bardzo trudny, ponieważ jest bardzo stromo i do tego bardzo ciasno. I popatrzcie, tutaj nawet ktoś postawił znak, który pomaga, że tak powiem, poukładać tą drogę, bo warto zawsze pamiętać o tym, że jednak jadąc na motocyklem, no powiedzmy sobie szczerze, tutaj jechanie w prawo byłoby bardzo ryzykowne. Więc my co, zastosujemy się do znaku, ale tak naprawdę gdyby tego znaku nie było, no to byśmy oczywiście też pewnie wpadli na ten pomysł, żeby właśnie przejechać sobie tutaj, tutaj wykonać powiedzmy coś w rodzaju takiego zawracania. No i teraz wyjedziemy z powrotem na jezdnię, którą już będziemy jechać prosto. I w ten sposób bezpiecznie pokonaliśmy takie miejsce. Takich miejsc jest sporo. Można je spotkać czasami nawet Gdzieś tam w Polsce. Jedno takie znam w Bogocinie, jak się wyjeżdża z naszego placu manewrowego, gdzie też jest dość trudny, stromy wyjazd. Ale przez to każdy kursant, który skończy kurs prawa jazdy w High Szkoła Jazdy, to jest ultra wyedukowany w podjazdach na motocyklu i samochodem. No i co, Martyna, jedziemy dalej, co?
Jedziemy.
Gdzie jedziemy dzisiaj? Dzisiaj Jezioro Bohińskie. Jezioro Bohińskie, także wrzucimy na Face'a foteczki.
Jezioro.
A tymczasem kończymy relację i będziemy tu grzecznie za tymi kamperami podążać w stronę jeziora. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnej lekcji. Cześć, pa!